Co pozwala człowiekowi przetrwać absolutne piekło? W swojej książce Inny świat Gustaw Herling-Grudziński zabiera nas w samo serce sowieckiego gułagu, do systemu, który zaprojektowano po to, by złamać ludzkiego ducha. To jest, cóż, podróż, której się po prostu nie zapomina.
Ten cytat z Dostojewskiego na samym początku to nie jest przypadek. To bardzo jasny sygnał. Zaraz wkroczymy do miejsca, które rządzi się swoją własną, absolutnie brutalną logiką. Do miejsca, które kompletnie wymyka się naszemu normalnemu pojmowaniu świata.
No dobrze, więc jak to wszystko się zaczyna? Mamy rok 1940. Gustaw zostaje aresztowany. Jest Polakiem, a to w oczach Sowietów w zupełności wystarcza. Jego historia to tak naprawdę los tysięcy innych ludzi wciągniętych w tryby tej totalitarnej machiny.
A oskarżenia? To jest po prostu absurd. Szpiegostwo na rzecz Niemiec, a dowody? Niemiecko brzmiące nazwisko, Herling i oficerki na nogach. Tyle. Tyle wystarczyło, żeby system uznał go za szpiega. To od razu pokazuje, z jak arbitralną i okrutną rzeczywistością mamy do czynienia.
Wyrok 5 lat. 5 lat w tak zwanym poprawczym obozie pracy, czyli po prostu w gułagu. Taki wyrok w tamtych warunkach bardzo często był równoznaczny z wyrokiem śmierci.
Po wyczerpującym transporcie trafia w końcu do Jercewa. Wyobraźmy sobie ogromne centrum pozyskiwania drewna, dosłownie zbudowane rękami więźniów przy 40-stopniowych mrozach. Wita go świat 30 tysięcy innych skazańców.
No dobrze, ale jak w ogóle funkcjonował ten świat? Bo Gułag miał swoją własną, kompletnie wypaczoną strukturę, swoje zasady, a ich jedynym celem była totalna, bezwzględna eksploatacja człowieka.
Co ciekawe, to wcale nie strażnicy, ale właśnie urkowie, czyli zawodowi przestępcy, recydywiści, sprawowali faktyczną władzę w barakach. Zwłaszcza w nocy, podczas czegoś, co nazywano proizwolem, kiedy rządzili przez strach i przemoc. To był świat kompletnie odwróconych wartości.
Każdy dzień był takim samym, bezlitosnym, odhumanizowanym cyklem. Pobudka przed świtem, potem 11 godzin morderczej pracy, głodowe porcje jedzenia i wreszcie powrót do przepełnionego baraku. I tak w kółko, dzień po dniu, bez jakiejkolwiek nadziei na zmianę.
A to doskonale ilustruje, jak jedzenie stało się narzędziem kontroli. Było bezpośrednio powiązane z wydajnością całej brygady. To był diabelnie sprytny mechanizm. W genialny sposób niszczył solidarność, bo zmuszał więźniów, żeby nawzajem się pilnowali, poganiali do pracy ponad siłę, a wszystko po to, by przeżyć.
To ponure miejsce, trupiarnia, było ostatnim przystankiem dla naprawdę wielu. To słowo dobitnie pokazuje całkowitą pogardę systemu dla ludzkiego życia. Kto nie mógł pracować, stawał się po prostu bezużytecznym przedmiotem skazanym na powolne umieranie.
Przejdźmy teraz od tych mechanizmów systemu do bardziej osobistych historii. Zobaczmy, jak w tak ekstremalnych, niewyobrażalnych warunkach różni ludzie reagowali, jak walczyli i jak upadali.
Historia Gorcewa to jest przykład takiej brutalnej ironii losu. To sprawiedliwość wymierzana przez same ofiary. Kat, który sam zadawał cierpienie, teraz doświadczył go z rąk tych, których wcześniej torturował. W tym świecie, jak widać, nie było litości.
A oto zupełnie inna historia Michaiła Kostylewa. Był wierzącym komunistą. Był, dopóki nie odkrył prawdy ukrytej w zakazanych książkach. I to odkrycie zniszczyło cały jego światopogląd, pchnęło go na tragiczną ścieżkę buntu.
To jest naprawdę wstrząsające. Wyobraźmy sobie tę determinację, ten ekstremalny akt samookaleczenia. To była desperacka próba odzyskania choćby skrawka własnej duszy, własnego intelektu, własnej wolności. W świecie, który chciał mu to wszystko odebrać.
Kiedy stanął przed perspektywą pewnej śmierci na Kołymie, on wybrał własną. To była ostateczna cena jego oporu. Odebranie systemowi władzy nad tym, w jaki sposób umrze.
No właśnie, historia Kostylewa zmusza nas do zadania sobie fundamentalnego pytania. Czy opór to tylko walka z bronią w ręku? A może to także potajemna lektura książki, głodówka albo nawet samobójstwo?
Przyjrzyjmy się więc innym formom oporu, które tliły się nawet w tych najciemniejszych zakątkach gułagu. Te małe, drobne akty człowieczeństwa były często jedyną bronią, jaka w ogóle więźniom pozostała.
A to jest jeden z najbardziej surrealistycznych aspektów obozowego życia. Dom Swidanii, czyli dom spotkań. To była fasada normalności. Teatr odgrywany dla rodzin, które przyjeżdżały w odwiedziny. Ten jaskrawy kontrast między tym sztucznym, czystym światem spotkań, a piekłem baraków tuż obok, to była kolejna, wyrafinowana forma psychologicznej tortury.
Kiedy Gustawowi, który powinien być objęty amnestią, odmówiono zwolnienia, sięgnął po ostateczną broń, strajk głodowy. To była desperacka walka o życie i o godność. Ryzykował absolutnie wszystko, ale po 8 dniach jego nieugięta wola w końcu złamała opór władz obozowych.
Opuścić gułag to jedno, ale czy można go kiedykolwiek naprawdę zostawić za sobą? Epilog książki pokazuje, że rany zadane duszy są znacznie głębsze, znacznie trwalsze niż te na ciele.
Przenosimy się w czasie i przestrzeni. Jest rok 1945, jesteśmy w Rzymie. Gustaw jest już wolny. Świat próbuje wrócić do normalności. Ale dla tych, którzy przeszli przez to piekło, prawdziwy powrót jest właściwie niemożliwy.
To przypadkowe spotkanie ujawni porażającą prawdę.
Okazuje się, że ten człowiek nosi w sobie straszną, mroczną tajemnicę. Aby przetrwać, aby uratować się przed pracą, która oznaczała pewną śmierć, poświęcił życie innych. Zadenuncował ich. To wyznanie pokazuje ten ostateczny, moralny kompromis, do którego zmuszał cały ten system. Wybór między własnym życiem a życiem innych.
I tu dochodzimy do sedna. On nie szukał rozgrzeszenia, ale zrozumienia. Pragnął, żeby ktoś, kto przeszedł przez to samo, potwierdził, że jego wybór, choć potworny, w tamtym świecie był w ogóle możliwy. A jednak Gustaw, przytłoczony własnymi wspomnieniami, po prostu milczy. Nie jest w stanie wypowiedzieć tego jednego słowa.
I to jest pytanie, które autor zostawia na końcu. Opowieść Grudzińskiego pokazuje, że istnieje ogromna przepaść między tymi, którzy doświadczyli innego świata, a całą resztą. Czy w ogóle da się ją jakoś przekroczyć? A może można tylko stać na jej krawędzi i próbować pojąć to, co jest właściwie niewyobrażalne?